Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Czasami emocje bywają wielkim wyzwaniem, ale kiedy indziej sprawiają, że warto żyć. I kogo tu mamy na dzień dzisiejszy? Król Kielichów, a więc autorytet, władza, doświadczenie, idealizm, współczucie, ceni szczytne ideały. Królowie mają wiedzę, doświadczenie oraz autorytet. Zajmują się sytuacjami w dużych grupach, infrastrukturą, a także organizacjami. Król Kielichów rozumie i kontroluje swoje uczucia. Od czasu do czasu jednak mogą one doprowadzić władcę do nieoczekiwanego wybuchu. Ma on bardzo dobre serce, a jego celami są rzetelne przywództwo, wyższe dobro i organizacja. A więc zyska jego poparcie, zachowując równowagę między emocjami a mądrością, doświadczeniem i skupianiem się na szerszej perspektywie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, Wasza tarocistka Luna.